Masz bóle pleców, chciałbyś się ich pozbyć. Wielu pacjentów, wielu ludzi ma bóle pleców. Jestem Roland Liebscher & Bracht i dzisiaj pokażę Ci dokładnie dwa ćwiczenia, najważniejsze ćwiczenia przy bólach pleców. Jeśli już je robisz, zazwyczaj odczuwasz już wyraźne złagodzenie. Do pierwszego ćwiczenia potrzebujesz ściany. Ina pokaże Ci to, a ja to objaśniam. Ina, idź krok bliżej do ściany. Dobrze? I połóż ręce na ścianie. Musisz móc wygodnie oprzeć się ze zgiętymi łokciami. Wtedy jesteś dokładnie w odpowiedniej odległości od ściany. Ręce są wyżej niż barki i nieco szerzej niż ramiona. A teraz skup się na swojej miednicy. Naciągnij mięśnie brzucha, przesuwając pępek do tyłu. Następnie zauważysz, że miednica nieco się przechyla do przodu i wychodzisz z lordozy. I dokładnie z tą pozycją przesuwasz teraz swoje pachwiny do przodu i wracasz górną częścią pleców do tyłu. Tak, dokładnie. Zdecydowanie i pięknie idź do przodu. I potem ciągnie to przez pachwiny, może to trochę ciągnąć w brzuchu. To przechodzi do pleców, ponieważ teraz ciągniemy mięsień zginacz biodra. Wykonujemy to ćwiczenie, ponieważ podczas siedzenia mięsień zginacz biodra się skraca i tak wydłużamy go, aby siedzenie nie powodowało ciągłego bólu pleców. To również powód, dlaczego tak wielu ludzi ma z tym problemy, ponieważ ich siedzenie nie jest zrównoważone. Oddychasz głęboko i równo, a podczas wydechu przesuwasz pachwiny coraz bardziej do przodu. Możesz również przechylić głowę do tyłu. To wspaniałe uczucie ulgi, ponieważ masz wszystko tutaj z przodu wolne, więc praktycznie od miednicy do góry wszystko czuje się wtedy o wiele swobodniej. I robisz to przez dwie minuty. Oddychasz coraz głębiej. I jeszcze jedna wskazówka dotycząca oddychania. Zawsze podczas wdychania utrzymujesz właściwą pozycję, którą już osiągnąłeś. A podczas wydechu rozciągasz jeszcze trochę więcej. Głęboko wdech, głęboko wydech. I zawsze zwiększaj tak, żebyś pozostał właśnie w obszarze komfortu, który jest jeszcze dobrze znośny. Następnie wychodzisz powoli na zewnątrz. Dokładnie. A teraz biegniemy prosto do maty, Ina. Usiądź na macie. Usiądź tam, stopy w tamtą stronę. Teraz wykonujemy ruch w przeciwnym kierunku. Zegnij kolana pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. I pozwól stopom stać obok siebie i pozwól kolanom opaść na zewnątrz. Teraz spróbuj złapać palce stóp obiema rękami. A kiedy zauważysz, że idzie całkiem dobrze, przesuń się jeszcze kawałek w tył na pośladkach. Zawsze zmieniaj z lewej na prawą stronę i cały czas przesuwaj się do tyłu. I idziesz tak daleko do tyłu, aż zauważysz, że zaczyna tu ciągnąć.
Czy teraz tak jest u Ciebie?
To jest tam tak.
Dobrze. W momencie, gdy tam z tyłu ciągnie, pozostajesz w tej pozycji i teraz przyciągasz swoje ramiona do przodu, aby ten rozciąg został jeszcze bardziej wzmocniony. Ponieważ teraz usuniemy twarde napięcie z mięśni prostowników pleców, ponieważ z przodu jest za krótko, wszystko ciągnie do przodu. Z tyłu mięśnie grzbietu muszą pracować przeciwnie, dlatego zawsze są tak napięte. Oddychaj pięknie, ciągnij się coraz bardziej do przodu. Przeciągnij dalej przez dwie minuty. Wywołaj rozciąganie tutaj z tyłu, dokładnie może nawet trochę głębiej, gdzie znajduje się tak zwana powięź lędźwiowa. I wtedy znowu wyjdź i poczuj się całkowicie uwolniona. To są najważniejsze ćwiczenia. I mamy jeszcze kilka takich ćwiczeń. Zobacz film o bólach pleców. Dobrze działa motywująco. To zrozumiesz, gdy klikniesz tutaj. Żegnamy.
Do zobaczenia.